Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś ostatnie dwa mecze w lidze yy, na Euro w pierwszej kolejce. I te dwa mecze mamy e, oczywiście przeszykowane. Na początku Turcja, Gruzja i potem kolejny mecz Portugalia, Czechy. Y, Z Portugalii mam dwóch zawodników w klubie. Nene i Diogo Jota, dlatego jak y, Nene lub Diogo Jota strzelą, no to wiadomo, o, gol dla Portugalii, a jak Patrik Schick strzeli, no to dla Czech. I tak jest tutaj. Kvaradona jak y, strzeli dla Gruzji, to gol dla Gruzji. I jak strzeli Unal, to gol dla Turcji. A więc, żeby nie przedłużać, to zaczynamy pierwszy mecz. Oczywiście head to head, żeby nie było. I zobaczymy, jaki wynik się postawi. Sam. Okej. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt sześć. Okej, będzie ciężki mecz. Czyli El Clasico widzę, bo ja mam skład yy, herb i strój yy, Barcelony, a tu mamy kibica Realu Madryt. Więc El Clasico. Tak jakby mamy. O, pierwsze minuty ciężkie. Oj, mocno sobie wypuściłem. Super. Mam Kobel broni. Super. A już jutro kolejna kolejka się zaczyna, więc kolejne mecze. Unal do Kvaradony. Kvaradona. Dośrodkowanie. I nie wyszło. Brawo, Majer. Chyba to był Majer.
Aj. Faul? Tak jest. Faul albo spalony. Tylko do Unala miało być. Majer. Okej. Na razie remis. Oj. <laughs> Jakbym wiedział, że będę miał piłkę, to bym sobie zostawił. To bym jej aż tak bardzo nie wykopywał nawet. Ale gram bez, bez zmiany nawet. Bez rezerwowych. Valverde. Do Unala. Ale Oblak na posterunku. Błąd w obronie. Czy to się zemści? Czy to się zemści? Nie. To se rób zmiany, ja se poczekam. Unal. Faul. Tak? Tak jest. Zanetti. Tu damy. Jest faul. I mamy Majera. Majer. Gol.
Kvaradona. Środkowanie do... Aj, spalony. Dobra, moi drodzy. Czyli strzelił Majer jeden zero, ale tak jak mówiłem, Turcja, Gruzja po zero dajemy. Dajemy po zero. Teraz zamienię tylko skład. I możemy grać mecz Portugalia, Czechy. Zobaczymy, czy coś, czy Portugalia albo Czechy coś strzelą. dziewięćdziesiąt jeden, osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt osiem. O Boże. To nie jest mój skład. Możliwe, że będę miał przegraną. Ale nie mogli dać jakiegoś składu podobnego do mojego. Tylko jej jakiegoś prosto dali. Ale zobaczymy. Patryk Schick. Nie ma. Nie ma gola, ale mamy rzut rożny. Diogo Jota. Myślałem, że będzie karny. Musiala. Nie ma.
Strzał na bramkę. Okej, jak na razie po zero i dużo sytuacji po mojej stronie. Oj. Ja. Niestety jeden zero. Błąd w obronie. W trzydziestej szóstej minucie. Okej, mamy faul. Myślałem, że będzie faul dla mnie. Przez, przez chwilę. Koniec pierwszej połowy. Aha. <laughs> To nieźle. To nieźle wysfaulowałem chłopa. I, i idzie chłop chyba po swoje. Będzie szedł. Moja. Tak jest. Aj, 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 aj. dwa do zera Vieira.
Ja się w tym meczu nie, za bardzo nie mogę pokazać, bo mi dali jakiegoś proska składem bombowym już. Pięknie. Do przodu teraz. Kurczę. Ciężko. Patryk Schick. Czy teraz będzie gol? Jest! Patryk Schick na koniec. dwa do jednego. Dobra, przytrzyma piłkę już. Koniec. Czyli mamy jeden zero dla Czechów. I w sumie ja bym się nie zdziwił, jakby, jakby wygrali. Ale wiadomo, Portugalia jest silna, ale tak jak mówiłem, strzelił Patryk Schick, czyli Czech, więc jeden zero dla Czechów. Jest y, tym trochę zabawy, a jak wiadomo, piłką trzeba, trzeba się bawić. Dobra, to by byłoby na tyle w tym odcinku. Na was i do zobaczenia już w kolejnym. Cześć!